Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Witam Was w kolejnym moim filmiku. Dzisiaj chciałam poruszyć temat, że jak to jest, jak ktoś się urodził w muzułmańskiej rodzinie, nie w muzułmańskiej rodzinie, że ktoś jest muzułmaninem lub nie, lub innej wiary, wyznania. I tutaj chciałam wam przytoczyć to, że ktoś się urodził w muzułmańskiej rodzinie, to nie znaczy, że on już jest najlepszy i w ogóle, jak to ktoś tam powiedział, ludzie takie mają zdanie, że o, ty urodziłeś się w muzułmańskiej rodzinie, to będziesz muzułmaninem, a o, ty urodziłeś się w chrześcijańskiej rodzinie, to będziesz chrześcijaninem, a o, ty w żydowskiej, to żydowskiej i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Ci ludzie się urodzili, to prawda. Ja też się urodziłam, byłam w miejscu, gdzie byli chrześcijanie i moi rodzice też byli chrześcijanami, ale to nie znaczy, że ja też muszę być i będę chrześcijanką do końca swojego życia. No jak widać, jest inaczej. Chciałam tu wam przytoczyć i powiedzieć, że Allah subhanahu wa ta'ala zesłał wszystkie rewolucje dla nas, dla całej ludzkości, po to, by nas naprowadzić na drogę prostą. I dał nam hidaję. I patrzcie, to na przykład ja urodziłam się w rodzinie chrześcijańskiej i na przykład jestem właśnie najlepszym tego przykładem, że to nie jest tak, że po prostu rodzisz się w rodzinie chrześcijańskiej i jesteś chrześcijaninem. To nie jest tak. Allah subhanahu wa ta'ala wybiera kogoś, no to poprowadzi go. Trzeba się mu poddać, trzeba być poddanym Bogu, naszemu Stwórcy. Widzicie, dorastałam w rodzinie chrześcijańskiej, ale jestem teraz muzułmanką. I tak samo ci, co dorastają w rodzinie muzułmańskiej, oni do jakiegoś 10. roku życia, czy jakoś tam są muzułmaninami, bo ich rodzice uczą, prawda? Ale potem stajesz się z własnego wyboru. Allah subhanahu wa ta'ala dał ci pewien czas do wyboru, czy to akceptujesz, czy nie, kiedy dorastasz. Niech Allah błogosławi nam, da nam hidaję właśnie. To jest zależne od Allah subhanahu wa ta'ala. Dziękuję.